No i siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. E, brakuje nam dwóch oczek rankingowych do dojścia do dwóch tysięcy. Może tym razem uda nam się tutaj w tej partii ten wynik tutaj przełamać. E, generalnie tutaj mm, moja przygoda z rankingiem tysiąc dziewięćset zajęła mi trochę dłużej niż pierwotnie planowałem, z tego względu, że no jednak przeciwnik gra błyskawicznie wręcz. E, z tego względu, że mm, hetman C siedem, czy chcemy grać goniec? Może zagrajmy goniec G cztery po prostu. Z tego względu, że no cały czas tutaj się uczę, jest dużo błędów takich technicznych często z mojej strony, coś się nie nagra, coś się źle kliknie. Czasami też na przykład jak jest partia taka, taka typu, że na przykład przeciwnik coś mi skliknie szybko albo ja mi skliknę, no to po prostu e, postanawiam tego potem nie wrzucać, bo wydaje mi się, że nie ma to większego sensu. No dobrze, poszła tutaj taka obrona, wariant wymienny obrony Caro-Kann. Dosyć szybko tutaj wszystko przeklikane. A cztery. Biały chce tutaj pozyskać jeszcze więcej przestrzeni na skrzydle króla hetmańskim. Jeżeli zagram A pięć, no to teoretycznie osłabię sobie punkt B pięć, tylko że on tu najchętniej by skoczył skoczkiem. Tylko że skoczkiem nie ma na razie jak tu skoczyć. Musiałby odbyć jakąś bardzo długą drogę typu hetman C dwa, skoczek B jeden, skoczek A trzy, skoczek B pięć. No i wtedy faktycznie mógłby mi zagrozić tym, żeby wyjść tutaj, wejść skoczkiem i nie bardzo miałbym jak go stąd już przegonić. No ale czy przeciwnik się na taki plan zdecyduje? Zobaczymy. Mój plan? No mój plan jak w takich strukturach to jest oczywiście, znaczy no mogłem zagrać wcześniej hetman C siedem jednak, bo ważne jest jednak, żeby przejąć kontrolę nad tą diagonalą, no i mieć jakąś kontrę. Generalnie plan tutaj często się opiera na tym, żeby pójść jednak ruchem E pięć do przodu, podważyć trochę centrum białych, nawet kosztem tego, że zostaniemy sobie z takim izolakiem na D pięć. No, taki jest plan dokładnie. No dobrze, poszła wieża E jeden, bardzo naturalny ruch. Na ten moment trochę krzyżujące moje plany pójścia na ten. No na pewno on by chciał pójść skoczek E pięć, ponieważ teraz wybić nie mogę skoczkiem, <clears throat> gdyż odbija pionkiem i mamy widełki. No ale mogę zagrać koniem z F na D siedem, co spowoduje, że znowu wzmocnię sobie, e, wzmocnię kontrolę nad punktem E pięć. On skoczkiem skoczyć tutaj oczywiście nie może. Ten skoczek trochę smutno się patrzy w pole tego skoczka. W sumie F G mogło być takim też ciekawym konceptem, otworzyć sobie linię F. Zawsze tak automatycznie się odbija tym pionkiem H. A ostatnio, szczerze mówiąc, parę linii też widziałem ciekawych właśnie, że w podobnych pozycjach, może nie w tej konkretnej, odbijamy sobie pionkiem z F, zdwajamy linię, wieżę na linii F i staramy się do tego E pięć doprowadzić, likwidując swoją największą słabość, czyli pionka z E sześć. No dobrze, poszło tak. Czy mógłbym teraz zagrać teoretycznie ruch E pięć? On zbije, zbije, no powiedzmy, że wybije skoczkiem i wybije skoczkiem.
Czy mnie takie coś zadowala? No na pewno on by sobie prawdopodobnie poszedł na pole hetmanem na B pięć, atakując mojego pionka na B siedem, jednocześnie wywierając presję na, na, na D pięć, może zagrałby wieżę D jeden, jakieś koń B trzy. No i to nie wygląda, szczerze mówiąc, najciekawiej, ale pytanie moje brzmi, jaki inny plan w tej pozycji mógłbym w ogóle widzieć? Może niepotrzebnie jednak zagrane w ogóle to było A pięć. Często można, mogłem zagrać A sześć i próbować przepchnąć jakoś B pięć. No nie wiem. No może wieża E osiem, może zagram skoczek F osiem, F sześć. Zobaczymy. Czy teraz hetman B pięć jest groźne? No jakoś turbo chyba nie, bo sobie po prostu zagram hetmanem na C siedem się wrócę. Może jakieś wieża A sześć z groźbą wieży na B sześć przestawienia się i jednocześnie patrzę cały czas na punkt E pięć. No to już takie powolne raczej szachy, jakieś takie przestawianie się. No nie jestem z tej pozycji jakoś turbo zadowolony, no bo jednak tutaj na pewno myślę, że jeżeli ktoś może mówić o przewadze jakiejś tutaj, no to byłyby to oczywiście białe w jakimś takim pressingu. Hmm, czy taki plan ma sens? Czy on może jakoś łatwo go odeprzeć? No skoczek B trzy może nie, ale no nie wiem, B trzy, C cztery. No B trzy osłabia oczywiście pionka B i C. Skoczek B sześć na przykład, ale to mi nic, no nie wiem, wieża A sześć wygląda całkiem, całkiem ciekawie. Żeby zagrać jednak tą wieżę, żeby tą wieżę wprowadzić gdzieś do gry. I właśnie potencjalnie może jakieś osłabienie tutaj wymusić na skrzydle hetmańskim. No i zagrajmy sobie może, a w ogóle teraz skoczek B sześć, B trzy. No jedyne, czym on mi teraz grozi, to jest po prostu, że sobie wjedzie skoczkiem na E pięć. No to ja sobie zagram tą wieżą na B sześć. Nie jest to może jakiś naj, najdynamiczniejszy plan. No dobra, poszło skoczek F jeden. Mm, co teraz? Może się przestawić możemy znowu wieżą na C osiem. Tylko po co? Możemy wieżę ustawić tutaj na przykład. Ustawimy na B trzy, hetman C dwa. No właśnie, to jest też to, że nie mogę nigdy zagrać, nie wiem, wieżą tu i pójść skoczek B sześć, żeby tego pionka przeatakować, no bo nie bardzo miałbym jak bronić tej wieży z B trzy. Hmm, jak mogę tutaj się uaktywnić? No teraz na E cztery, no ale to on oczywiście sobie wjedzie skoczkiem na G trzy i pole E cztery będzie jak najbardziej kryte z jego strony. No teraz na C cztery byłoby fajnie jakoś przebrnąć. Może się, może się wrócimy jednak wieżą na A sześć i zagramy tak, skoro on odszedł skoczkiem. No nie wiem, pomyślmy. On na E pięć tak wiedzie, więc to nie jest jakoś turbo groźne.
Tutaj w ogóle poszedł. No dobrze, no to ja gram skoczek B sześć, atakując pionka na A cztery. Spodziewam się ruchu B trzy, szczerze mówiąc. No ale wtedy już się przestawię przez wieżę C osiem. Okej, nawet tak poszło. No dobrze, to ciekawe, ciekawe. No dobrze, to zagram tak jak chciałem. I tak chciałem grać wieżę C osiem, więc zagram wieżę C osiem. Tym skoczkiem nie może, bo będzie dziewięćdziesiąt cztery. Ogólnie i tak już trochę grozi skoczek na B cztery. No wygląda to w chwili obecnej nie najgorzej w sumie. Tutaj przeciwnik wybrał dosyć taki dziwny, podejrzany plan, żeby przestawić się skoczkiem z F na H dwa. Szczerze mówiąc, nie rozumiem chyba tej intencji na ten moment, żeby wjechać dwa, aha, no skoczek G cztery i F, E pięć. No mógłby, ale, ale czy to jest warte tego wszystkiego? Nie wiem. Skoczek C cztery, no B trzy zawsze byłoby dla nas tutaj co najmniej korzystne, no bo osłabimy mu punkt na C trzy, tylko czy chcemy grać tak, czy chcemy jeszcze się do tego ruchu jakoś przygotować inaczej? Hmm, pomyślmy. No bo zagramy tu, co, wieżą znowu zagramy tu, zagra B trzy, no i ten skoczek jest taki trochę zagubiony, nie? Skoczek C cztery, no w sumie może nie wieża, ale na przykład hetmanem sobie odejść gdzieś, no zobaczymy. Najpierw zagramy może skoczek C cztery, zgodnie z założeniami. No i może sobie właśnie tym hetmanem gdzieś, ale no dobra, nawet nie dostajemy szansy, żeby to zrobić, no bo przeciwnik od razu gra B trzy. No i dobrze, i tu już będziemy atakować może tego pionka na C trzy, jest to jakiś pomysł. Hmm, poszło skoczek G cztery, może po prostu sobie ucieknijmy na E siedem, bo znowu jak wejdzie skoczkiem na E pięć, no to nie da się ukryć, że oba jego skoczki będą patrzeć na to jedno pole. On na pewno chciałby wymienić tutaj jednego ze swoich skoczków. No ale ja się na to godzić nie muszę. Mogę się przestawić skoczek D siedem, skoczek F sześć, jakby zagrał jakieś tutaj skoczek E pięć. No mogę potem zagrać właśnie wieża C sześć, może, może kiedyś hetman A trzy. Okej, przeciwnik gra tutaj dosyć bezpośrednio, hetman D trzy. Może teraz mogę zagrać hetman A trzy nawet, no bo nie mam tutaj jakiejś wyraźnej groźby. Tu wszystko się wieżą na E sześć nie ma jakichś bić. No to może mogę zagrać w hetman A sześć, no co, nie może grać B cztery. Hetman C dwa, no wygląda brzydko, co wieża B jeden na pewno nie. Obstawiam albo hetman C dwa, albo no hetman C dwa w sumie, albo skoczek D trzy, D dwa jeszcze ewentualnie z takim ruchem, ale no to też nie wygląda pięknie, szczerze mówiąc, no. Mm, no nie wiem, nie wiem. Pozycja mi się zaczyna podobać teoretycznie, właśnie wyrobiliśmy tutaj przeciwnikowi słabości na, na skrzydle hetmańskim, do czego przeciwnik wcale nie musiał na to pozwalać, nie musiał.
Ale zostało zagrane, co zostało zagrane. No i dobrze, i wieża B jeden, i to mi się podoba. Już tutaj jedną wieżyczkę sobie odganiamy od akcji. No i pomyślmy, jak możemy to aktywować dalej. Skoczek A cztery, bo tu w ogóle mogę o tym myśleć. Skoczek A cztery, B A, wieża bije C trzy. I jakie opcje ma nasz oponent? Tu nie może, no tu może, tu nie może, ale tu nie może, znaczy tu może, no nie, tutaj nic takiego na razie myśleć o takich szaleństwach tak, tak świrować nie będę na razie. E, no dobrze, ale co mogę zrobić? No poda mi się skoczek D siedem tak naprawdę, no bo czy wieża C sześć, czy wieża mm, na B sześć, to po prostu wzmacniamy sobie tutaj nacisk, więc no bo to na A osiem nie ma sensu, skoczek D siedem. Jak zagra tutaj, to nawet mówię, chyba nie muszę nic tutaj z tym robić, tylko mogę zagrać skoczek F sześć. Aha, on mi pogrozi, że zagra skoczek G pięć w następnej turze, tak, jak ja się przestawię na przykład tutaj. No i będzie grozić tutaj pole F siedem będzie bardzo słabe. No to zbijmy sobie to raz. Tutaj jakieś groźby. No i zagramy wieża B sześć na razie może po prostu. Zobaczmy, co przeciwnik zrobi. Pewnie pójdzie jakiś hetman F trzy jednak, żeby zagrozić tutaj. Ale to ja już mogę grać na przykład F sześć tak też swoją drogą, bo punkt E sześć się broni, punkt G sześć się broni. E, Okej, no i jakoś to wygląda, szczerze mówiąc. No dobrze, poszło tak, że on chce jednak bronić tego pionka B za wszelką cenę. I co ja mogę zrobić? Może mogę zaproponować mu tutaj wymianę skoczków. To mi się też podoba, tylko szko- aha, no to nie, to będzie na D siedem wjazd. To jednak mi się nie podoba. F sześć, bicie, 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 szach, chowam się, bicie, bicie, bicie. No ciekawy wariant, pomyślmy jeszcze raz F sześć, bicie, G sześć, skoczek bije G sześć, no raczej muszę, hetman bije G sześć. No i wieża bije C trzy, tak? No i on na P zapewne zagra hetmanem na E osiem. No i ja się osłonię hetmanem na F osiem. Nie ma bicia z szachem, bo, bo broni wieża. Nie może odejść tutaj nigdzie, bo tutaj właśnie wieża broni. No może na D siedem ewentualnie odejść. No, podoba mi się to. Idźmy w to. Bo po biciu na C trzy, no moje pionki nie będą aż tak słabe, no te pionki, tak. Tu się wszystko pobroni, będę miał... Okej, w ogóle tak poszło. Dobra, czekaj, czego nie widzę, czego nie widzę, czemu, czemu tak poszło? Czy ja nie mogę zagrać wieża C trzy, wieża C sześć, skoczek C pięć, B sześć i nie ma gdzie odejść skoczkiem, o co chodzi? Czego nie widzę? Albo w ogóle wieża D sześć teraz zagrać, czekaj, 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 wieża D sześć gram, nie?
Wieża D sześć, no skoczek C pięć by chciał zagrać, no i B sześć. Aha, i skoczek A sześć ewentualnie, ale on tu nic nie może. Eee, tu, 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 tu. Tu. Nie, no nie widzę, szczerze mówiąc. Czy zagrać tutaj i się nie przejmować jakimiś dziwnymi wytworami tu? No to będzie groziło tu. Dobra, zagrajmy na razie wieża D sześć. No podejrzanie to wygląda, szczerze mówiąc. No musi grać tutaj, ja zagram sobie B sześć. Nawet jakby wjechał hetmanem na A sześć, no i no to sobie po prostu walnę na C trzy, bo w sumie i tak ta wieża przez tego skoczka broniona. Hmm, czegoś nie widzę? No B sześć gramy. No i o co chodzi? Aha, i to, że nie mogę bić, bo, bo wieża. No ale tu mnie nic się przecież nie ten, nic przecież mnie nie, tu to się też broni, bo tu broni. No dobra, no a co jak zagram po prostu sobie tak? To co? No to przecież musi chyba zagrać. Aha, na D trzy się schowa, no ale to już sobie bije na C trzy pionka. I no tutaj pozycja nie jest zbyt interesująca. Aha, no to on zbije na B, na B sześć ewentualnie. Ale ja się mogę wrócić jeszcze na przykład na D sześć, obronić pionka na B, i, a pionek na C i tak sobie ginie. Bo po ruchu skoczek B trzy, D trzy. Aha, tutaj zagrał. Czemu w ogóle tak zagrał? Tego nie wiem. Ale wydaje mi się, że to już był błąd, no bo hetman D sześć wjeżdża. I to nie jest groźne, bo Jezu, tak, bo już się bałem przez chwilę, że znowu czegoś nie widzę, ale no skoczek sobie broni tej wieży, więc jak najbardziej. Jakby chciał pobronić, no nie, nie chciałem pobronić, tyle, nawet na tyle się tutaj nie, nie, na tyle się nie odważył chłop. No i co teraz? No ma co prawda dwa wolne pionki, to mu trzeba przyznać, że to wygląda nieciekawie z mojej perspektywy. Trzeba przekonwertować jeszcze tego skoczka więcej. No ciśniemy na punkt C trzy na pewno. Może zagrać, może w sumie możemy, mogliśmy zagrać jeszcze wieżę A sześć. Ale zagramy w następnym ruchu wieżę A sześć, jeżeli to nie pójdzie. Najpierw zagramy tu. Najpierw zagramy tu, żeby nie było hetman B pięć i grozimy teraz pójściem wieżą na A sześć. Tak to widzę przynajmniej. Hetman C pięć. No hetman C pięć będzie jeszcze takie, już w ogóle będzie miał trzy pionki. No zobaczymy, zobaczymy, co przeciwnik tu jeszcze pomyśli. Tego skoczka bym, kurczę, jakoś chciał uaktywnić. Hetman A trzy. Zobaczymy. No jak teraz zagra tu, no to tu na pewno będzie dobre, bo po prostu tego pionka sobie za free bierzemy. Jakieś C cztery nie wchodzi. No dobra, poszło tak. No to mogę grać wieżę A sześć jak najbardziej. No on musi grać tu, by sobie bijemy, on musi w ogóle bić tym. No i bijemy pionka na A cztery. Grozi oczywiście to, tak jak najbardziej. No i teraz grozi tutaj.
Podejdziemy sobie królem w ogóle? Zdążymy? Zdążymy chyba. Podejdziemy królem. No on nie może nigdy C, znaczy może C sześć zagrać. Ale będziemy szybsi. No jeżeli on nie, nie decyduje się na marsz pionkowy od razu, no to jak najbardziej będziemy tutaj e, tu, tu, tu. No szybsi będziemy, to się zgadza. E, E pięć możemy zagrać w ogóle. Teraz na przykład tu możemy wieżą zagrać. Tu, żeby podstraszyć go. Bo to jest tylko... Mm, tu, tu, tu. Nie no, to jest tylko straszenie, bo możemy tak zagrać. Tutaj, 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 tutaj. No wiedzie mi z szachem, ja tutaj, ale tu się wszystko ładnie broni ogólnie. Tutaj nie ma strachu, nie ma strachu. No tak, no tak, tak, tak. No ja sobie zagram teraz tak. Hmm, pytanie, czy chcę wjechać tu skoczkiem? Może. Tak bym chciał wykonać taki manewr, czy nie? Czy wieżą lepiej? Tutaj. Wieżę zainstalować na... Ee, zagram tutaj najpierw w sumie. Bo nie podoba mi się to, że ewentualnie po, po skoczku D sześć i wieży B sześć mógłby jakiś wieża D jeden i patrzyłby się niebezpiecznie na mojego pionka z D, no ale raczej to nie jest teraz problemem. Poszedł tu królem, w ogóle my zagramy skoczek D sześć chyba, no albo skoczek tu. No dobra, poszło tak, no to my idziemy tak. No, może mogłem zagrać trochę lepiej niektóre rzeczy, to prawda. Bić, nie, w ogóle tu nie może tutaj, bo grozi mat w jednym, ty ziomuś, o co ci chodzi? Nie możesz... Co ja odjebałem? Nic nie grozi przecież. Boże święty, co ja odwaliłem? No tak, i tak to się właśnie odbywa, jak jest mało czasu na zegarze. No myślałem, że jest mat tutaj, ale jest jeszcze pole D pięć, teraz ma pole E sześć, może tu wjechać, ja tu nic nie mogę. No czemu tak? Znaczy, no nie wiem, no. Tu, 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 tu. No nie jest to przyjemne, nie jest to przyjemne. Z wygranej pozycji praktycznie figura więcej. I przegrywamy partię. Tak naprawdę nie wiadomo z jakiego powodu. Znowu kwestia czasu. Gdyby nie to, że miałem tylko trzydzieści sekund na zegarze, to pewnie bym trochę sobie bardziej pomyślał, jak to przekonwertować, a tak chciałem grać szybkie, szybkie ruchy po prostu. No i niestety tak to potem wygląda. No nie wiem, co może grać też, no. Tu, tu. Ja mogę zachodzić między tymi liniami tutaj, jedynką, trójką. Ja nie mogę, nie mogę nigdy odejść tym skoczkiem. No dobra, okazuje się, że mogę. No nie wiem, tutaj zagram, no. Co mam grać? Co mam innego grać tak naprawdę? Sobie dam szacha, czemu nie? Dobra, poddaję partię. No przecież co ja mam grać? Boże święty, no.
Mm, no. No to był oczywiście, że błąd. W ogóle ja no bić nie mogłem. Mm, znaczy bić tego nie musiałem. Czemu ja tak zagrałem, to tego też nie wiem. W sumie jakiś szach tutaj w ogóle, przecież nawet nie może... Musiałby się wieżą zasłonić, nie może odejść, bo bije na C cztery. Musiałby się zasłonić, bicie, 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 bicie. No i to już inaczej wygląda nawet. To po prostu gram skoczek B sześć. Tu już tymi pionkami nigdy nie przejdzie. Gram wieża D osiem albo A osiem, wrzucam wieżę gdzieś z tyłu. No i wygrywamy. No a tak co? No a tak oczywiście lipa, no. A zobaczmy, jak to wyglądało w środku. No tutaj jest totalna równizna. A sześć może było lepsze. No bez znaczenia w sumie A pięć nawet było ciut. No a to samo, no trochę myśli, myśli komputerek, ale jest zero i zero, zero praktycznie. Tutaj nic nadzwyczajnego, nie ma fajerwerków, nie ma wybuchów, po prostu się ustawiamy. No nie wiem, czy to wieża B sześć było jakieś takie ładne. No nie, no tutaj, tutaj coś trochę przesadziłem z tym ustawieniem wszystkich figur prawie na linii szóstej, bo tutaj białe mają delikatną przewagę, ale no nic z tym nie zrobiły. Osłabiły się właśnie przez ruch na B trzy, ja sobie wróciłem skoczkami, się przestawiłem. Tutaj podobno to było słabe, pewnie mógł grać skoczek E pięć teraz, czy skoczek chodzi, no chyba chodziło o to. I nie bardzo miałbym jak się bronić przed ruchem mm, skoczek G pięć. No ale tak nie poszło. Poszło na B trzy, hetman A trzy, wieża B jeden, tutaj właśnie to był bardzo słaby ruch. Przestawiamy się skoczkiem, wymieniamy sobie figurę, on broni za wszelką cenę pionka z B, ja gram F sześć, F sześć okazuje się nie było wybitne. Czemu? Nie no, bić nie, bo to jest równa właśnie. Skoczek D siedem podobno jest dobry i po skoczku na D sześć, C pięć jak najbardziej, no to było niedobre, to było słabe. A co tutaj było lepszego? Tutaj bicie? Nie. A skoczek A sześć też nie. O co chodzi? A, że jakoś mi uwięzić hetmana, co? No, hetman D dwa. Ty, jaki to jest plan dobry. Raz robi sobie wyjście dla skoczka, dwa, że grozi teraz po prostu wieża A dwa. I co, ja muszę bić to, tak? Czy mam jakieś inne? Muszę bić. I on gra wieżą sobie na A. No ja sobie, on bije, bije. I on ma taką pozycję. No to jeszcze nie jest jakaś totalnie przegrana, ale no faktycznie mógł się na tego mojego hetmana zaczaić tutaj bardziej. Szczerze mówiąc tego nie widziałem. On po prostu starał się ratować figurę. To było za późno nawet? Znaczy, bo mógł się cofnąć po prostu na A dwa. No tu jest cały czas ten temat, że mógł yy, pójść hetman na drugą linię, albo nawet pierwszą. Nie, na drugą, bo wisi wieża. I mi zagrozić, no dobrze, ale no on tego nie widział, ja tego nie widziałem. Poszedł tutaj ten, oczywiście, wieża więcej, znaczy figura więcej.
No i tu by się wydawać mogło prosta do przekonwertowania pozycja, która się okazała jednak na trzydziestu sześciu sekundach, no, zwodnicza. W ogóle no, skoczek B sześć było słabsze, ale bezpieczniejsze, bo po królu na C pięć, no wieża B sześć pewnie trzeba się ustawić, no. Trzeba się ustawić wieża B, B sześć. On nie może nigdy odejść niczym, bo leci sobie pionek na, na, na B, ale co ma zrobić? No powiedzmy, że chodziłby sobie po prostu po tej linii wieżami. I co ja mogę? Może po prostu mogę sobie wieżą wjechać, ale... Znaczy mogę, ale komputer pokazuje, że są tutaj silniejsze warianty, o dziwo. E, co, jakieś G pięć? No mogę, no ale co, on sobie chodzi tu? Co, G sześć też nie, F pięć, E cztery może po prostu, co? Tu, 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 no ale tu, tu. Do niczego nie dochodzę. O co tu chodzi? Mm. No teraz może wieża A, albo tu, albo odejść, nie, to w ogóle znowu równo. No teraz bicie nawet nie byłoby najgorsze. Okazuje się G sześć, nie. Mm. Skoczek F siedem. To jest minus sześć dla czarnych i nie wiem do końca, czy te wszystkie ruchy, które pokazuję, są generalnie akceptowalne. Jak najbardziej jest dużo przewaga dla czarnych, ale nie wiem, jaki ruch tutaj jest autentycznie najmocniejszy w tej pozycji i nie bardzo, nie bardzo widzę w ogóle po czym szukać. Wieża B może. No wieża B jest jednym z mocniejszych, bo tutaj przewaga jest minus pięć cały czas. No nie może grać oczywiście B sześć. No ale sobie chodzi wieża, powiedzmy, cały czas po tej linii B i co dalej? Tutaj? Albo w ogóle, nie wiem, tutaj? No nie wiem, to wszystko było jak najbardziej do wykona- wykonalne. No nie, żałuję, że nie poszedłem skoczek B sześć, no tak jak mówię, no. Ej, skoczek B sześć. Tutaj nie ma co zbierać, no tu już bezpiecznie wszystko jest ublokowane, wieża wchodzi na linię D i, i tyle, no. No trudno. Będziemy starać się odkuwać w następnej partii. Wydawało mi się, że gram szybko, szybciej przynajmniej niż zwykle, ale cały czas za wolno. No dobra, w takim razie dzięki za dzisiaj i do następnego.